Kolejny przegląd fotografii nadesłanych przez moich widzów. Dzisiaj pochylam się nad zdjęciami przesłanymi przez Tomka. Dla tych, którzy jeszcze nie obserwują mojego kanału, zapraszam Was do subskrypcji, zapraszam Was do lajkowania filmów. Dzięki temu mój kanał będzie się rozwijał jeszcze szybciej, a dzięki temu będę mógł pomóc jeszcze większej ilości fotografów podnosić swoje umiejętności fotograficzne. Przechodzę zatem do omawiania fotografii nadesłanych przez Tomka. Jak widzicie, pierwsza z tych fotografii to portret. Dużo było portretów już w moich poprzednich filmach, ale mało portretów takich modelek czy takich modeli jak ten kozioł czy koza. Chyba kozioł to jest, słuchajcie. No nieistotne. Tak czy owak, wracając do zdjęcia, co mogę powiedzieć? Tomku, na pewno warto zastanowić się nad poprawą jakości, jeśli chodzi o kwestię ostrzenia zdjęcia. I widzę, że ostrość jest bardziej na tej obroży niż na oczach, a jeżeli chodzi o fotografię ogólnie zwierząt, to istnieje taka pewna zasada, której myślę warto się trzymać, aby ostrość ustawiać jednak na oko. Powoduje to, że faktycznie mamy troszeczkę lepszy kontakt z fotografowanym obiektem, w tym przypadku z kozą. No ale dobra, z ostrością trochę nie wyszło, ale sam kadr, sam w sobie kadr jest całkiem ciekawy. Tutaj to takie ciekawskie zaglądanie przez tą kozę z tego narożnika wygląda całkiem sympatycznie. Czy aż tak dużo tego tła jest tam potrzeba? No chyba niekoniecznie, bo to jest jednak dosyć ciasny portret, ale gdyby na przykład jeszcze tego tła wyszło więcej, było więcej, to faktycznie wyglądałoby tak, jakby ta koza wdarła się do tego kadru jakoś tak, wiecie, na chama, z czystą taką ciekawością, kozią zresztą, bo kozy mają olbrzymi potencjał ciekawości w sobie. Z dobrych rzeczy na pewno dobrze dobrane rozmycie tła, przysłona ok. Dzięki temu to tło odseparowało portret, co jest bardzo istotne w fotografii właśnie portretowej, niezależnie czy fotografujemy zwierzęta, czy ludzi. No, naświetlone też myślę jest dość dobrze. No, widzę, że tutaj jest pewnego rodzaju kłopot, jeśli chodzi o jakość. Wydaje mi się, że to kwestia matrycy aparatu. Być może też zdjęcie było dość mocno przycinane, kropowane i to powoduje, że ta jakość też mocno spadła. Marzę o tym, żebyś po prostu przypilnował następnym razem ostrości na oko, zastanowił się nad kadrowaniem, czy nie lepiej ciut ciaśniej albo ciut szerzej. No i tyle. A tak poza tym całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o moją ocenę, no to tak dałbym tutaj takie 4 na 10. No z racji tego, że jakość zdjęcia jest no średnia, no i też ostrość nie wypada w miejscu, w którym powinna wypaść. Ok, przechodzimy do kolejnego zdjęcia. Kolejne zdjęcie to bardzo zbliżony portret innego już tym razem zwierzęcia, o ile się nie mylę, jest to kawka. I mamy podobną sytuację jak w poprzednim zdjęciu. Tu akurat uważam, jeżeli chodzi o kadrowanie, jest bardzo przyzwoicie. No te liście tutaj zamykają nam kadr od góry, więc to dosyć fajnie wygląda. Kawka ładnie odcina się na tym zielonym tle. Trochę wkurzający jest ten liść, który tak mocno przylega do kawki. No co jest podobnego z tamtą fotografią? No na pewno ułożenie modelki czy modela, bo nie wiem, czy to jest samiec czy samica. To też kwestia, tutaj bym powiedział, ostrości. Ostrość mam wrażenie, że padła na liść, a niekoniecznie na kawkę. Także tutaj też zastanowiłbym się, czy przypadkiem nie ma tam front focusa albo back focusa w przypadku twojego sprzętu. Chyba że fotografujesz nie lusterkowcem czy bezlusterkowcem. Chyba że fotografujesz bezlusterkowcem, no to wtedy trzeba się bardziej przyjrzeć temu, gdzie celujesz, bo bezlusterkowce tej wady w postaci front focusa czy back focusa nie mają. Co dalej? Zdjęcie samo w sobie jest bardzo takie humorystyczne, bardzo ciekawe, więc ja tutaj dałbym 5 na 10 dla tej fotografii. Jest to bardzo fajny, humorystyczny kadr. No i cóż, mamy tutaj kolejne zdjęcie, tym razem jest to zdjęcie sójki, również portretowe. Czy jest lepsze od tych poprzednich? O, jest ciekawsze, na pewno jeszcze bardziej. Ten wzrok, ta mina, to ułożenie tego ptaka jest bardzo ciekawe. Jest, no, moment uchwycony jest rewelacyjnie. Znowu tutaj pojawiają się pewnego rodzaju takie nieciekawe rzeczy od strony technicznej. Ja tu zauważam, że tło zostało mocno rozmyte i to było raczej w postprodukcji, bo jak widzimy tutaj te krawędzie wszystkie są takie bardzo, bardzo mocno ziarniste, no pikseloza jest dość duża. No wynika to na pewno z wysokiej wartości ISO, być może skropowania też, tak, no z małej matrycy pewnie, którą posiada twój aparat i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że można by było nad tym popracować, czy w Photoshopie, czy w innych programach, takich jak na przykład Topaz, które mają bardzo fajne funkcje do odszumiania zdjęć. W fotografii przyrodniczej to odszumianie bardzo często jest potrzebne, ponieważ najczęściej fotografuje się zwierzęta na bardzo długich ogniskowych, które często powodują, że korzystamy, czy korzystają fotografowie przyrodniczy właśnie z dość ciemnych obiektywów, bo te bardzo długie obiektywy, bardzo jasne, są też bardzo drogie.
Często więc wybierają fotografowie długie obiektywy dość ciemne, co powoduje, że trzeba skakać wysoko z ISO, aby cokolwiek uchwycić. No i później pojawia się często też ziarno. Na szczęście jest mnóstwo ciekawych funkcji do odszumiania, już nawet z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, które z tymi problemami sobie radzą. No ale wracając do oceny zdjęcia, uważam, że bardzo ciekawy kadr, bardzo fajnie uchwycony moment. Myślę, że lepiej nie dało się wykadrować tego zdjęcia. To jest naprawdę rewelacyjnie zrobione. Poza tymi mankamentami jakościowymi i tą obróbką tutaj nie do końca sprawnie przeprowadzoną, ponieważ to rozmycie versus to zaszumienie wygląda bardzo sztucznie i nienaturalnie. Popracowałbym w przyszłości nad tym, żeby może aż tak mocno to się nie odznaczało, czyli można by było troszeczkę mniej wyblurować to tło, żeby nie było tej granicy aż tak mocno odznaczonej. Tudzież porządne odszumianie zdjęcia też 6 na 10 dla tego zdjęcia. I lecimy dalej. O, i tutaj mamy fotografię, jak dla mnie, bardzo, bardzo fajną. Moment, który tutaj uchwyciłeś, jest rewelacyjny. Te dwie gęsi po prostu wyglądają cudownie, tak jakby wspólnie wykonywały jakiś taniec synchroniczny na wodzie. Niesamowicie uchwycony moment startu lub lądowania. Nie wiem, nie znam się na tym, jaka to jest faza. No tutaj mamy pewnego rodzaju kłopot znowu z ostrością, ale raczej jest on wywołany ruchem. Tak mi się wydaje, to wygląda na poruszenie bardziej kadru niż na nieostrość. Co jeszcze? Widzę tutaj, że jest to takie zdjęcie, w którym fotograf miał pewnego rodzaju dylemat na zasadzie, czy zamrozić ten ruch, czy go lekko rozmazać. Dlatego, że skrzydła są poruszone, a tułów praktycznie zamrożony. No wiadomo, skrzydła na pewno poruszały się szybciej niż sam tułów, dlatego też one są bardziej rozmazane. Ja osobiście zdecydowałbym się na taki ruch, że wydłużyłbym czas naświetlania znacząco, aby rozmazały się nam te gęsi całkowicie, żeby to jeszcze bardziej podkreślić ten ruch, albo żeby te skrzydła troszkę bardziej się po prostu rozmazały, a starać się mimo wszystko te gęsi jakoś tutaj chwycić w bezruchu, no to w końcowej fazie tego lądowania byłoby chyba możliwe. Jedno jest pewne, przy takich zdjęciach należy wykonywać całą serię klatek, aby wybrać tą najlepszą z możliwych, która nam się zarejestruje. Lub też zdecydowałbym się ewentualnie na całkowite zamrożenie tego ruchu, aby rzeczywiście te skrzydła były mniej poruszone i same ptaki również, bo rzeczywiście tutaj no one przez to stały się troszeczkę mniej czytelne.
Wiem, że łatwo tak się mądrować, trudno jest ucelować z tym czasem naświetlania w przypadku tak dynamicznych sytuacji, zgadza się. Nikt nie mówi, że fotografia przyrodnicza jest łatwa. To jest zbliżony temat jak fotografia sportowa. Po prostu trzeba być gotowym na wszystko i no, zdobywając doświadczenie, wyprzedzać pewne sytuacje w ustawieniach aparatu i być na nie gotowym. Punktacja, myślę, że tutaj powinna być zbliżona do punktacji sójki, czyli mamy tam 6 na 10. Wydaje mi się, że bardzo fajna fotografia. Kompozycyjnie bym raczej nic nie zmieniał, wszystko fajnie. Może trochę mniej tej lewej strony, trochę więcej prawej bym dał. Do przemyślenia. Trzeba by było to wypróbować. O, i tutaj mamy już coś zupełnie innego. Mamy krajobraz. Jakże piękny krajobraz. Słuchajcie, nie wiem, gdzie to jest. Nie wiem, jaka to jest kraina, co my tu konkretnie mamy na tym zdjęciu, ale wygląda to przecudnie. Na pewno kolory są urzekające. Brawa za wychwycenie tego cudownego momentu i za odpowiednią postprodukcję. To jest naprawdę świetny kadr. Kompozycyjnie bardzo fajnie. Zastanawiałbym się tylko nad ustawieniem linii horyzontu. Myślę, że fajnie temu zdjęciu zrobiłoby to, gdyby ona była dokładnie po środku tego kadru, choć zasady w fotografii krajobrazowej często mówią o tym, aby umieszczać linię horyzontu w 1/3 wysokości kadru albo w 2/3 wysokości kadru, czyli no wiecie, tam gdzie wypadają linie w trójpodziale. No, ma to jakiś sens, aczkolwiek w tym przypadku myślę, że fajnie by wyglądało, gdyby ta linia była po środku, czyli złamalibyśmy tę zasadę, bo wówczas ta jaśniejsza plama wody i ta ciemniejsza plama, zupełnie inna kolorystycznie, bo bardziej czerwona z dodatkami czarnego, właśnie ta plama nieba, stworzyłyby coś w rodzaju takiej flagi. To byłoby, myślę, całkiem fajne i fajnie by wyglądało. Tak czy owak, ta fotografia robi na mnie olbrzymie wrażenie. Jest to pięknie uchwycony moment, pojawiła się właśnie jakaś historia, jest to jakiś zachód słońca, są tu jacyś panowie, którzy łowią ryby czy inne krewetki, nie mam zielonego pojęcia co. No i nastraja ta fotografia do takiego wychillowania, wyluzowania, powrotu myślami do mile spędzonego czasu gdzieś tam nad morzem czy oceanem. Bardzo fajnie, gdyby nie to, że tutaj też jest jakoś dość mocno zdegradowana, to by byłaby rewelacyjna fota. Wydaje mi się, że warto zainwestować przy tego typu fotografiach w sprzęt pełnoklatkowy z wysoką rozdzielczością, aby można było rzeczywiście z takich zdjęć wyciągnąć więcej. Na ten moment dla tego zdjęcia daję takie mocne 9 na 10, bo naprawdę bardzo fajna fotografia. No jedyne co to te drobne mankamenty techniczne czy jakościowe, ale to spowodowane już raczej samym sprzętem. Ok, tu mamy fotografię no taką semi-uliczną, semi-architektoniczną, ciężko to nazwać. No to jest taka turystyczna fotografia. Tomek był w jakimś fajnym włoskim, greckim, nie wiem, raczej to wygląda na jakieś włoskie miasto. W każdym bądź razie uliczki takie zbliżone do włoskich czy sycylijskich. No i cóż, bardzo fajny klimat, ciekawie pokazana ta ulica. Myślę, że krótko po jakimś deszczu, bo te ulice bardzo mocno się błyszczą, więc tu prawdopodobnie jakiś deszcz wcześniej spadł. Jest fajna ta niebieska poświata tutaj u góry po lewej stronie. Jest jakieś okno uchylone, jakaś latarnia dodająca nam żółci tutaj. Są jakieś tajemnicze drzwi. No wygląda to wszystko bardzo fajnie. Troszeczkę by ciaśniej przykadrował, żeby nie było aż tyle tej ściany, ale to już jest pewien niuans. Tutaj bym trochę mniej dał tego bruku, trochę mniej tej ściany i myślę, że kadr zyskałby na takiej większej intensywności. No, brakuje mi też trochę historii w tym zdjęciu, bo ja bym tutaj poczekał może na to, aż ktoś pojawi się na tej drodze gdzieś tam w tym miejscu. O, tu gdzie są te drzwi, gdzie jest to okno, może w tym miejscu między drzwiami a oknem. Ewentualnie, gdyby ktoś pojawił się w tym oknie, również byłoby ciekawie, no ale wtedy ten kadr musiał być troszeczkę przesunięty w prawo, aby tego okna więcej pokazało się, aby ta ściana nam po lewej stronie nie przysłaniała tego okna. I wówczas jakaś historia, która by się mogła wydarzyć w tym oknie, ożywiłaby bardzo fajnie to zdjęcie. Jakościowo również zdegradowane totalnie, nie wiem, czy to jest telefon, czy to jest aparat jakiś, ale warto tutaj zastanowić się, czy nie zainwestować w troszeczkę lepszy sprzęt, bo rzeczywiście te zdjęcia tracą bardzo mocno przez to, że ta jakość nie jest wystarczająca. Jak dla mnie 6 na 10, całkiem udany kadr. Jakościowo tak sobie, a właściwie nawet kiepsko, no bo wiadomo, tutaj jakieś ograniczenia sprzętowe są. Brakuje trochę mi historii, troszeczkę zmieniłbym kadr, a tak poza tym bardzo, bardzo pięknie to wszystko tutaj pokazane. Kolejne zdjęcie, nie wiem skąd, ale być może z Londynu. To, co mnie urzeka w tym zdjęciu, to to, że tutaj pojawiła się już naprawdę wysoka jakość, więc albo przez to, że to jest w bardzo słoneczny dzień zrobione zdjęcie tym samym sprzętem, albo przez to, że jest to już tutaj jakiś inny sprzęt wykorzystany, to ta jakość jest dużo lepsza tej fotografii. Zauważcie, że tutaj wszystko jest wyraźne, tutaj wszystko jest no, odpowiednio ostre.
i tak jak należy pokazane. Kompozycyjnie bardzo fajnie, perspektywa taka od dołu, lekko po skosie zrobiła bardzo dobrze temu zdjęciu. Wydaje się być dość surrealistyczne. Bardzo fajne pokazanie tej atrakcji turystycznej. To, co mnie jeszcze urzeka w tym zdjęciu, to to, że jest bardzo ciemne tło i bardzo jasna konstrukcja. Być może było to osiągnięte przez odpowiednią postprodukcję, a być może było osiągnięte przez założenie jakiegoś filtru na obiektyw. Tego nie wiem, ale wygląda to bardzo dobrze i robi to doskonale temu zdjęciu. Jeżeli chodzi o mnie, to nic dodać, nic ująć. Świetnie wykonana fotografia, gratuluję. Najlepsza z tego, co do tej pory widziałem u Ciebie. Także proponuję 10 na 10. Maksymalna ocena, bo to jest naprawdę rewelacyjne zdjęcie. Czas na kolejne zdjęcie. Ok, co my tu mamy? No, taka powiedzmy turystyczna fotografia. Mamy tu jakiegoś dżentelmena, który próbuje coś tam sfotografować, nie wiemy do końca co. Jest jakaś fabryka w tle. Tło mamy tutaj w postaci nieba zasnutego chmurami. Czy ta fotografia jest ciekawa? Poza tym, że może być z ciekawego miejsca gdzieś za granicą, nic więcej mnie tu w tej fotografii nie chwyta. No, dla niektórych może być zabawne to, w jakiej pozycji jest ten pan tutaj z tym aparatem, ale czy aż jest to tak zabawne, czy aż tak porywające, to nie sądzę. Jak dla mnie ta fotografia po prostu niewiele wnosi do tego wszystkiego, co widzimy w internetach i tak dalej. Myślę, że lepiej by było, gdyby Tomek skupił się na tym, jak ciekawie ten obiekt sfotografować, albo jak jeszcze ciekawiej opowiedzieć historię tego fotografa, który prawdopodobnie poluje na jakieś ciekawe ujęcie, ale no brakuje mi tutaj jakiegoś takiego odniesienia co do tego, co on fotografuje. Myślę, że to byłoby dużo ciekawsze. Jak dla mnie technicznie w miarę okej. Tutaj ciężko by było coś spierniczyć, bo są bardzo takie stabilne warunki oświetleniowe. Umieszczenie tego człowieka w mocnym punkcie kadru jest na pewno plusem. Umieszczenie tych silosów w mocnym punkcie kadru jest jakimś plusem, no ale samo zdjęcie nie porywa. Dlatego daję tutaj takie 3 na 10. O, a tu z kolei mamy zdjęcie, które mogę śmiało powiedzieć, robi robotę. I tutaj bez większego zastanawiania się, no wiemy doskonale, co robi nam to zdjęcie. No jest po prostu niesamowite. Mamy przepięknego ptaka, który pięknie odbija się w tafli wody. Mamy ten okrąg, który tutaj w zasadzie totalnie, centralnie nam tego ptaka też niejako osadza w kadrze. Jedyne co, to zastanowiłbym się, czy nie lepiej by było troszeczkę bardziej przyciąć ten kadr, żeby rzeczywiście jednak bardziej centralnie ten okrąg wypadał w samym kadrze.
Ale uchwycenie tego momentu, uchwycenie tej chwili i piękny profil też ptaka i robi robotę i świetnie to, Tomku, wykonałeś. Co jeszcze? No kolorystyka jest niesamowita. To, że zdecydowałeś się w taki sposób naświetlić to zdjęcie, aby nie szukać szczegółów tego ptaka, a skupić się raczej na prawidłowym naświetleniu tafli wody, ma sens, ponieważ gdybyśmy prześwietlili taflę wody, a chcieli uzyskać trochę więcej szczegółów ptaka, nie byłoby to tak piękne graficznie zdjęcie, nie wyglądałoby to tak dobrze. Na pewno kolory by nam tutaj totalnie zmieniło, więc nie byłoby tych takich głębokich pomarańczy, byłoby to dużo bardziej wypalone, byłoby to bardziej mdłe. Tutaj jest piękny kontrast, dlatego uznaję tą fotografię naprawdę za bardzo dobrą. Fotografię przyrodniczą. No po kształcie tego ptaka można pewnie by było wysnuć, co to za ptak, gdybym na przykład ja się znał na ptakach, ale nie znam się na ptakach, nie mam zielonego pojęcia, co to jest za ptak. Niemniej nie jest to dla mnie w ogóle istotne. Zdjęcie bardzo mnie porusza, jest przepiękne, mogłoby się spokojnie nadać do tego, aby pokazać je w jakimś poczytnym piśmie przyrodniczym. Myślę, że nawet na okładkę by się nadało. No poza drobnymi rzeczami, takimi jak na przykład o tutaj w lewym narożniku plama na matrycy, to w zasadzie tutaj nie widzę. No, żal trochę tylko tego, że to rzeczywiście jest zrobione aparatem, który no, nie jest wyższej klasy, bo rzeczywiście troszeczkę na jakości to zdjęcie traci, ale nie odbiera to temu zdjęciu nic, a tym bardziej fotografowi, który pięknie wychwycił tę scenę i wspaniale pokazał tego majestatycznego ptaka, który prawdopodobnie poszukuje kolacji dla siebie. Wspaniały kadr. Jak dla mnie 10 na 10. I tutaj mamy ostatnią fotografię, którą przysłał mi Tomek. Bardzo ciekawa scena, taka też fota turystyczna, uliczna, trochę streetowa może. Też by można było do takiej kategorii ją zaliczyć. Co mnie urzeka w tym zdjęciu, to na pewno nastrój. Kompozycja też jest bardzo ciekawa. Gdyby podzielić ten kadr na trzy części, to linia pionowa wypadałaby w tym miejscu. Linia pozioma wypadałaby mniej więcej w tym miejscu. Kolejna linia pionowa wypadałaby w tym miejscu, więc w sumie umieszczenie tych dwóch obiektów w tym kadrze jest klasyczną techniką i jak najbardziej ma to uzasadnienie. To, co tutaj bym ewentualnie poprawił w tym zdjęciu, to tutaj ten fragment w prawym dolnym narożniku. Zastanawiałbym się, czy to światło jest tutaj konieczne, czy nie lepiej by było poczekać albo troszeczkę wcześniej sfotografować tę scenę.
Przyjść następnego dnia, na przykład podejrzewam, że ta dziewczyna tam pojawia się często w tym miejscu, bo tak często jest w miejscowościach turystycznych, że dane osoby mają swoje spoty takie, więc może wróciłbym tu innego dnia troszkę wcześniej, żeby uniknąć tego tutaj zaglądającego nam słonka. Ewentualnie sfotografowałbym to w pełnym słońcu, jeżeli byłaby taka możliwość i byłaby szansa jeszcze uchwycenia tej sceny, gdzie ta ściana byłaby wtedy bardziej wypalona na biało i stałoby się to jeszcze bardziej takie graficzne to zdjęcie. Niemniej sama scena bardzo fajna, ciekawa. Dla mnie mogłoby się jeszcze tutaj coś więcej w tym zdjęciu wydarzyć, na przykład z tych drzwi mógłby ktoś tam wyglądać, albo ktoś by mógł tam wchodzić do tego pomieszczenia. No ogólnie rzecz biorąc, myślę, że też mogłoby to troszeczkę dodać jakiegoś smaczku temu zdjęciu. Technicznie bardzo fajny kadr, ciekawy. Nie jest może jakiś taki powalający na kolana, ale przyjemny dla oka i dobrze zrealizowany. Poza tym drobnym mankamentem tutaj właśnie z tym narożnikiem, który troszeczkę rozbija nam ten cały spokój na tym zdjęciu, no to ogólnie rzecz biorąc bardzo, bardzo fajnie. Okej, przegląd fotografii Tomasza już za nami. Jak widzieliście, było kilka bardzo fajnych zdjęć, część takich sobie, przynajmniej w moim odczuciu. Masz, Tomku, jeszcze trochę do zrobienia, jeżeli chodzi o kwestię opanowania momentu łapania autofokusa, ponieważ gdzieś tam się pojawiły te problemy dość często tu u ciebie. Zastanowiłbym się też nad zmianą aparatu, tudzież sprzętu do fotografowania, bo nie wiem w sumie, czy te zdjęcia są robione aparatem, czy może aparatem w telefonie. No i tutaj bym nad tą jakością troszeczkę popracował, bo wiele z tych fotografii, a właściwie co najmniej dwie, były naprawdę czymś, co mnie totalnie urzekło i co mogłoby funkcjonować nawet w formie jakichś większych wydruków. Niemniej te jakościowe ograniczenia, które się pojawiły na tych fotografiach, powodują, że no nie ma szans, aby one gdzieś tam pojawiły się w takiej formie właśnie jak wydruki. Podsumowując, trzymaj tak dalej. Kilka fotografii pokazało, że potrafisz znaleźć bardzo ciekawe, bardzo intrygujące momenty i pokazać je w bardzo ciekawy sposób. Dlatego mocno skup się na tym, żeby w przyszłości dopracować kwestię łapania ostrości, dopracować troszeczkę kwestię kadrowania, no i może popracować nad samą jakością fotografii dzięki zastosowaniu troszeczkę lepszego sprzętu, jeżeli masz taką możliwość. No i w zasadzie na tyle. Rób swoje dalej i mam nadzieję, że moje uwagi, moje podpowiedzi okażą się Tobie pomocne. A Was, moi mili, zapraszam do subskrypcji kanału, do polubienia tego filmu, jeżeli Wam się podobało. Możecie też poszerować ten kanał gdzie indziej, będzie mi bardzo miło. No i jeżeli macie ochotę, przyślijcie mi też swoje zdjęcia na adres hello@damianhornet.com, abym mógł poznać Waszą twórczość. Nie zapomnijcie też, jeżeli możecie, przysłać mi paru słów o sobie, co robicie, dlaczego fotografujecie to i tamto, czy fotografujecie zawodowo, czy fotografujecie amatorsko. Możecie też podesłać mi link do swoich social mediów, w których można zobaczyć więcej waszych zdjęć. O to moi widzowie też pytają i proszą, aby takie informacje udzielić. Oczywiście, jeżeli będziecie mieli na to ochotę. Tymczasem żegnam się i zapraszam do